Krośnieńskie Karpaty do sobotniego sparingu z Rzemieślnikiem Pilzno przystępowały po remisie z Orłem Przeworsk i wysokiej porażce ze Stalą Mielec. Na boisku przy ulicy Bursaki tym razem spotkały się drużyny, które prowadzą w swoich ligach. Karpaty przewodzą tabeli trzeciej lidze, natomiast Rzemieślnik jest pierwszy w czwartej lidze podkarpackiej. Już przed meczem trener Szymon Szydełko zapowiadał, że nie będzie to łatwe spotkanie. Jego zawodnicy mają w nogach ciężkie treningi i dopiero w najbliższych 3 tygodniach będą łapać świeżość. Miejmy nadzieję, że biało-niebiescy z formą strzelą się w sam początek rundy, który ze względu na mocnych rywali zapowiada się bardzo ciekawie. W meczu z Rzemieślnikiem Pilzno krośnianie testowali na pozycji bramkarza Radioma Siamuka. 26-letni zawodnik pochodzi z Ukrainy, a ostatnie kilka lat spędził w lidze białoruskiej, w której grał m.in. w ekstraklasowych Slavii Mozyr i Dynamie Brześć. Siamuk nie miał za wiele pracy, ale w sytuacjach, w których trzeba było interweniować, spisywał się bez zarzutów. Pierwsza połowa była wyrównana. Piłkarzom Karpat ciężko było się przedrzeć pod bramkę byłego zawodnika Karpat Michała Wilczyńskiego, a gdy już im się to udawało, golkiper rywali udanie interweniował. Jeszcze mniej sytuacji mieli goście z Pilzna i po 45 minutach na tablicy wyników widniał bezbramkowy remis. Zdecydowanie ciekawiej było w drugiej połowie, w której Karpaty posiadały już znaczną przewagę udokumentowaną 2 golami. Zresztą bramek mogło paść jeszcze więcej, bo okazje ku temu były znakomite. Między innymi dwukrotnie piłka zatrzymywała się na poprzeczce bramki Rzemieślnika. W 61 minucie dobrze do tej pory interweniujący Michał Wilczyński popełnił fatalny błąd. Wybijając piłkę, trafił w nogę atakującego go Marka Fundakowskiego. Futbolówka odbiła się od napastnika Karpat i wtoczyła się do bramki Rzemieślnika, dając Karpatom prowadzenie. Ten sam zawodnik kilka minut później ponownie skierował piłkę do bramki rywali, ale tym razem sędzia odgwizdał pozycję spaloną. Losy tego meczu rozstrzygnęły się w 72 minucie. Po kolejnej szybkiej akcji biało-niebieskich przeprowadzonej prawym skrzydłem. Z linii końcowej na piąty metr piłkę dograł Konrad Kozioł, a Dariuszowi Kantorowi pozostało dostawić tylko nogę i Karpaty prowadziły już 2-0.
W końcówce meczu lider trzeciej ligi lubelsko-podkarpackiej mógł jeszcze podwyższyć wynik tego spotkania, ale najpierw Patryk Kapuściński trafił w poprzeczkę, a po chwili główka Dariusza Kantora o centymetry minęła światło bramki.